Cyklu Szybka Turka Kulturka. Dzisiaj Jastrzebica, Beskid Żywiecki. Start przy Łękowie spod hotelu Żywieckiego, wygodny parking. I maszerujemy sobie w górę.
Everything I want might be a miracle.
Z ciekawostek muszę Wam powiedzieć, że kiedyś ta trasa miała tu homologację F I S. Ostatni odcinek podejścia. Tutaj ta trasa miała oznaczenie czarne, ale to jest tylko kawałek, dosyć stromo. I zobaczcie, Żywiec, śnieg, piękna. trzydzieści minut, może godzinka, w zależności od warunków, od naszej kondycji. Jesteśmy na szczycie. No i co? Przepinamy się. I kończymy. Przepięliśmy się. Krótki pobyt na szczycie, napiliśmy się i rozpoczynamy zjazd. No i pierwszy śladzik założony.
I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine.